Witam Was serdecznie w kolejnej edycji Akademii Mentoringu Ewangelicznej Polski. Ja nazywam się Katarzyna Wolszczak i w tej edycji mam przyjemność być opiekunem merytorycznym Akademii. Czeka na Was kilka ścieżek tematycznych do wyboru. Czekają na Was też ciekawe, wspierające Was szkolenia od naszych ekspertów. Ja sama do tej pory byłam mentorką w kilku edycjach. Prowadziłam też szkolenia zarówno dla mentorów i mentee, więc zachęcam Was serdecznie do udziału, a moją rolą będzie wspieranie Was w tej wspólnej, wielomiesięcznej podróży, tak abyście zarówno po stronie mentee, jak i mentorów mieli od nas pełne wsparcie i zrealizowali cele, z jakimi przyszliście do programu. Zapraszam serdecznie i widzimy się już niebawem.